Hejka, z tej strony to jest Art, z Wami jest Beata, a dzisiaj znajdujemy się przed drzwiami mieszkania założycielki marki Skrabs.
Nazywam się Svetlana Khomenko, mam dwadzieścia pięć lat. Jestem założycielką marki Skrabs przez S K, Svetlana Khomenko i to jest marka Upcycling.
A jak się zaczęła Twoja przygoda z szyciem?
Nigdy nie lubiłam szyć. Moja babcia szyła bardzo długo i później dla mamy szyła różne sukienki i ja już w trzeciej klasie wyglądała na luksa, bo miałam jakieś po prostu garnitury jak nauczycielka. Nigdy nie dozwalali mi usiąść przy maszynie, bo bali się, że przyszyję sobie palce. Jak ja już widziałam w dorosłym wieku, że chcę być projektantką, poprosiłam, że chcę nauczyć się szyć, chcę mieć maszynę. Miałam chyba gdzieś dwadzieścia lat i dopiero miałam swoją pierwszą maszynę i próbowałam szyć z bielizny, a bielizna to jest najcięższe, co w ogóle da się szyć. I chyba tak po troszku, po troszku próbowałam, szukałam na YouTubie, coś prułam, coś przeszywałam i tak, tak się zaczęło u mnie to szycie. Potem już trochę jak próbowałam z tym szyciem, wiedziałam, że chcę iść na projektowanie, ale moi rodzice nie, w ogóle nie widzieli w tym sensu. Odmawiali mi cały czas, że najpierw musisz skończyć jakieś zarządzanie, normalny, porządny kierunek i dopiero wtedy już myśleć nad innym. Ja byłam zawsze taką buntowniczką i nie chciało mi się iść na zarządzanie, z matematyki byłam słaba. Ja poszłam na to zarządzanie, dobra, no bo musiałam <laughs> na pierwszy rok, ale po prostu zmieniłam, rodzice nie mogli nic zrobić i zmieniłam na grafikę komputerową. I jak skończyłam grafikę komputerową, to już wiedziałam, że chcę iść na projektowanie ubioru. Zawsze wiedziałam, że chcę skończyć projektowanie ubioru i studiowałam w Krakowskiej Szkole Artystycznej. Bardzo fajna szkoła, dużo, dużo mieliśmy ciekawych różnych zajęć. Jakby nie miałam jakiejś swojej dyscypliny w głowie, no to nic bym nie zaprojektowała i nie uszyła i po prostu olałabym te studia tak naprawdę.
Jakie są Twoje pięć ulubione prace?
Pierwsze to zaprojektowanie trzy D butów. Ja kocham te buty. One dla mnie naprawdę byli takim czymś innym, wyjście z zony komfortu, wyobraźnię. Coś takiego, ja uwielbiam nowoczesne techniki. Jak w ogóle w modę wprowadzają teraz coś nowoczesnego, dla mnie to jest wow, naprawdę takie rozwiązanie. I te buty, no, drukowały się dwieście pięćdziesiąt godzin. Ja je robiłam na oko, w ogóle nie wiedziałam, jak projektować w Blenderze i nauczyłam się, bo chciałam po prostu zobaczyć, jak to będzie wyglądało. No i zrobiłam też tam napis na podeszwie Skrabs. Druga praca to bakhaty, z których zaczynałam. I to były takie upcyclingowe bakhaty. Brałam różne resztki ze szmateksów, coś tam przeszywałam, doszywałam, zajmowało jakieś to trzy dni może. Mogłam rozłożyć to na podłodze, dwa dni leżało, sprawdzałam, czy dobrze wygląda i dopiero potem szyłam. Potem